Jezus nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie i przyjął postać sługi. Kochani uczestnicy tej szczególnie wymownej liturgii Niedzieli Palmowej, Niedzieli Męki Pańskiej, księże biskupie Krzysztofie, drodzy seniorzy, księże biskupie Edwardzie, księże biskupie Pawle, czcigodne prezbiterium reprezentowane przez przedstawicieli kurii, seminarium, księże proboszczu tej katedry, matki kościołów naszej diecezji, osoby życia konsekrowanego, drogie dzieci, łączący się z nami za sprawą telewizyjnego przekazu, siostry i bracia w Chrystusie. Niedziela Palmowa łączy w sobie radość z wjazdu Chrystusa do Jerozolimy, co symbolizowało wejście do tej katedry z palmami w ręku, uroczyste poświęcenie na pamiątkę tego wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Łączy ze sobą to radosne wydarzenie z tym, co już za chwilę się stanie, o czym z kolei przypomniała nam przed chwilą odczytana, odczytany opis męki pańskiej. Chodzi o śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Można powiedzieć, że Niedziela Palmowa łączy w jakiś niezwykły sposób to wszystko, co wypełnia nasze ludzkie życie. Jest radosne Hosanna Synowi Dawidowemu, gdy przeżywamy euforię, entuzjazm, radość, odkrywając to, co pięknego nas w życiu otacza, różne chwile, wydarzenia, z tym, co przypomina Golgotę, co wiąże się nie tylko ze śmiercią Chrystusa na krzyżu, z doświadczeniem męki, cierpienia, odrzucenia, ale także i z tym, co temu odrzuceniu towarzyszyło, czyli z postawą ludzi, którzy wołali: ukrzyżuj go. Bywa tak przecież w naszym życiu, że od radosnego Hosanna do wołania ukrzyżuj bywa często krótka droga. Pochylamy dzisiaj nasze głowy, a jeszcze bardziej serca i umysły nad zbawczymi tajemnicami, które miały miejsce owszem dwa tysiące lat temu, ale których owoce trwają w nas. I właśnie dlatego dzisiaj jesteśmy mądrzejsi o doświadczenie pisane <clears throat> upływem kolejnych lat i wieków i świętowaniu dzisiejszej Niedzieli Palmowej, Niedzieli Męki Pańskiej towarzyszy, tak przynajmniej pragniemy, mądrość, która każe nam wyciągnąć jak najdalej idące wnioski z tego, co zdarzyło się dwa tysiące lat temu w Jerozolimie, gdy w jednej chwili szli za, szły za Jezusem entuzjastyczne tłumy, a w innej, chwilę potem, wołały: ukrzyżuj go. Życie dostarcza nam wielu okazji, w których moglibyśmy się zachować podobnie. Bo na przykład jednego razu wybierają z naszej ojczyzny papieża, jakaż to radość. Pamiętamy szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Innej chwili przyjeżdża on do Polski, ta niezwykła pielgrzymka i te słowa na Placu Zwycięstwa, wołanie otwórzcie drzwi Chrystusowi z progów apostolskich albo u nas w naszej ojczyźnie wołanie, aby stąpił duch i odnowił oblicze tej ziemi, i entuzjazm, gdy spełniają się te słowa proroka naszych czasów. Entuzjazm, gdy przybywa chociażby tu do tej świątyni pierwszego czerwca, pamiętna chwila dziewięćdziesiątego pierwszego roku ubiegłego stulecia, gdy z dumą po dzień dzisiejszy podkreślamy, ta katedra stała się centrum katolicyzmu, gdy papież za sprawą transmisji radiowej z tej katedry odmawiał na cały świat różaniec. Przywołujemy jeszcze wiele innych chwil, których entuzjazm towarzyszył każdemu z nas w ich przeżywaniu. Ale wystarczyło też wcale niedużo czasu i niewiele wydarzeń, byśmy przyłączyli się niejednokrotnie do tego ukrzyżuj go. Gdy chociażby rozpoznawaliśmy twarze skądinąd rzekomo przyznające się do wiary, do chrześcijaństwa, ludzi, którzy do tej katedry wtargnęli nie po to, by się ją modlić, tylko by ją zbezcześcić, by domagać się rzekomo prawa do własnych praw kosztem praw innych ludzi, na przykład zabijania dzieci nienarodzonych. Było wiele takich ukrzyżuj go, gdy nie jeden z nas w duchu albo wysoko podniesioną ręką mówił: jestem za zabijaniem najbardziej bezbronnych, gdy poczynali się pod sercem matek, albo gdy krzyżowaliśmy głośno lub po cichu innych słowem nienawiści, fałszem czy obmową. W naszym życiu także są palmowe niedziele i te wielkie piątki, ale dzisiaj po upływie dwóch tysięcy lat przeżywamy tę niedzielę palmową, pragnąc, aby było ich jak najmniej, albo by nie było ich w ogóle, bynajmniej w tym znaczeniu, byśmy nie łączyli w sobie w jakiś niemądry i nie, wyjaś- nie dający się w pełni wyjaśnić sposób tego entuzjazmu za Bogiem i tego wołania przeciwko Bogu.
Ta sprzeczność czasami daje w człowieku o sobie znać, ale dzisiaj bardziej chcemy zastanowić się, dlaczego tak jest. Odkrywając to, że Chrystus umarł za nas, że ogołocił samego siebie, że stał się jednym z nas, ma wzbudzić w nas na nowo entuzjazm, nie taki bynajmniej, który jutro zakończy się wołaniem ukrzyżuj go, ale który pozwoli nam na trwałe zakorzenić się w sercu samego Boga. I tak niezwykle zachęca nas do tego w dzisiejszej liturgii słowa prorok Jeremiasz, gdy przypomina nam, jakie jest nie tylko jego powołanie, ale jakie jest także powołanie każdego z nas. Odkrywamy zatem z tym większą wiarą powołanie każdego człowieka, które opisuje ludzka natura, choć owszem skłonna do grzechu, ale natura przyznana nam na Boży obraz i Boże podobieństwo. Natura, która sprawia, że powołaniem człowieka jest być szczęśliwym, że powołaniem człowieka jest być dobrym. Ale ona idzie w parze z wolną wolą, która jest także miarą tej niezwykłej godności, którą obdarzył nas Pan Bóg. Ta wolna wola może nam pozwolić na wykrzyczenie owego ukrzyżuj go. Jak w czasie wspomnianej pielgrzymki do ojczyzny na samym początku pontyfikatu Jan Paweł drugi powiedział, można odrzucić Chrystusa, można mu powiedzieć nie, ale czy warto? Chcemy dzisiaj odpowiedzieć na pytanie bogatsi po upływie dwudziestu wieków o to, co nie tylko zdarzyło się na Golgocie, ale co także przez wieki działo się w dziejach ludzkości i pojedynczych ludzi. Chcemy odnaleźć to, co pozwoli nam naprawdę stać się ludźmi godnymi tego daru zbawienia, który dokonał się na krzyżu. Tym, co może pomóc nam w jeszcze pełniejszym odkryciu tej, tego daru, jest dalekosiężne spojrzenie w przyszłość. Jednym z większych problemów nas, ludzi wierzących, jest to, że przyjmujemy wiarę, ale dla li tylko doraźnych celów. Boimy się wziąć wiarę z jej perspektywą wieczności. Jak gdyby, bojąc się, że myślenie o wieczności, o tym, co później, także po śmierci, przypadkiem nie zakłóciło naszego doczesnego szczęścia. A przecież jest zupełnie odwrotnie. Jeszcze nikomu myślenie i pragnienie szczęśliwej wieczności nie przeszkodziło w budowaniu szczęśliwego życia na ziemi. To właśnie dlatego mówimy w tym powiedzeniu, bardzo, wypowiadamy bardzo mądrą prawdę. Jakie życie, taka śmierć. Jaka śmierć, taka wieczność.
Dlaczego zatem, jako ludzie wierzący, boimy się zaaplikować w naszą codzienność wiarę z uwzględnieniem tego, że ona jest na dziś, na jutro i na wieczność? Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. I tym, co sprawi, że rozluźnią się nasze pięści, choć ludzi wierzących, że otworzą się nasze umysły, choć ludzi wierzących, że nasze usta będą mówiły z bogactwa, a nie z biedy naszego serca. Właśnie dlatego tak bezcenne jest spojrzenie ku wieczności i uświadomienie sobie, że na tę niezwykłą przyszłość, tę jutro i tę w dalekim pojutrze, przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Zatem kluczem do tego, byśmy mieli serca otwarte, umysły piękne, by życie nasze było naprawdę życiem ludzi szczęśliwych, jest miłość. Z miłością jest jeden bardzo poważny problem, że dużo więcej o niej mówimy, dużo mniej ją praktykujemy. A w rzeczywistości jest tak, że miłość jest takim niezwykłym darem, który, którym im bardziej się dzielimy, tym on się bardziej mnoży. Samo mówienie o miłości jeszcze nie jest kluczem do jej trumny. Kluczem do trumny miłości jest mówienie tylko o miłości, bez praktykowania. Można mówić o miłości, już czyniąc z tej mowy praktykę. Wiemy doskonale, słuchając innych i siebie, to jeszcze bardziej nam potrzebne, że można mówić i mówić. Są słowa, z których nic nie wynika, może nawet czasami wynika coś bardzo śmiesznego, a są takie słowa, które budują. Są słowa, które niosą ze sobą niezwykły skarb i niezwykły dar. Zatem dziś chcemy też w tę niedzielę przejść od słów o miłości do czynów. Nie jest dziełem przypadku, że takie okresy jak Adwent czy Wielki Post wydobywają z naszych serc uczynki miłosierdzia. To właśnie na nie wskazuje katechizm. W Wielkim Poście są nimi modlitwa, jest post, jest jałmużna, są uczynki miłosierdzia, te, które każą dostrzegać potrzeby ludzkiej duszy i ludzkiego ciała. Bo cóż będzie znaczyło, że będziemy za kogoś się modlić, kiedy mając czasami ponad stan nawet, nie pomożemy temu, który obok nas jest głodny, spragniony. Choć dzisiaj ta bieda wygląda nieco inaczej.
Dużo bardziej wśród nas biednych poprzez samotność, poprzez niskie poczucie własnej wartości, poprzez odrzucenie i nie bynajmniej to, o którym mówią często w mediach, wyobcowanie, wyalienowanie, ale to, które każdy z nas odczuwa sam w sobie często samemu, skazując się na banicję, odcinając się od tego, co dobre, od tego, co daje źródło łaski. I właśnie tu na koniec ostatnia refleksja. Chcemy spojrzeć w przyszłość jako ludzie wierzący. Chcemy spojrzeć ku wieczności, ciesząc się tym, co Bóg, który przez swego Syna odkupił ludzkość, otworzył nam bramy nieba, przygotował. Ale chcemy zrobić wszystko, by to nie tylko była wizja, ale by to była także droga, która ku tym rzeczom ostatecznym nas prowadzi. Droga, na którą, którą zauważymy, na którą wstąpimy. Stąd wołanie o miłość. Najpierw dla siebie, potem dla innych. Nie można się domagać miłości od innych, samemu jej innym nie dając. Ale jest jeszcze to, co stanowi fundament tej miłości, nie takiej zwykłej, ludzkiej, która przemija, która karmi się emocjami, ale takiej miłości, która jest trwała i nigdy nie ustaje, jak mówi święty Paweł. Źródłem tej miłości jest sam Bóg i On jest tu. Ostatnie miesiące, lata w naszej polskiej rzeczywistości upływają w niektórych środowiskach mocno nagłaśnianych pod znakiem nieukrywanej radości, że mniej ludzi chodzi do kościoła, że są młodzi ludzie, którzy opuszczają katechezę, choć dane dosyć potrafią temu zaprzeczyć. Ale niewielu ludzi potrafi iść szerzej w tej refleksji i zauważyć, co jest tego konsekwencją. Gdy ludzie odcinają korzenie od źródła, które daje nieprzebraną moc. Co dzieje się z tymi, którzy odsuwają sakramenty? Co dzieje się z tymi ludźmi, którzy walczą z obecnością Boga w ludzkim sercu już nie tylko w życiu, w życiu publicznym? Analiza stanu, kondycji polskiego społeczeństwa i europejskiego daje prostą odpowiedź. Niezwykłe procenty, dużo większe niż te, którymi się posiłkujemy, opisując życie religijne Kościoła, rozbitych rodzin, osób odbierających sobie życie, tracących poczucie sensu, ludzi samotnych, ludzi zniechęconych do wszystkiego. Mamy tak wiele, a brakuje nam dzisiaj jednego – nadziei.
A jest tak dlatego, bo odcięliśmy się od jej źródeł. Jesteśmy dzisiaj tutaj, drodzy siostry i bracia, właśnie dlatego, że chcemy na nowo odkryć to źródło, które rodzi trwałą nadzieję, które podbudowuje naszą wiarę i które pragnieniu miłości nadaje bardzo realny i konkretny kształt. Chcemy więc, spoglądając dziś za sprawą tego, który za nas umrze, co przypomni nam liturgia tych dni, dla nas zmartwychwstanie i otworzy nam niebo, spojrzeć w niebo i jeszcze bardziej przeniknąć niebem naszą doczesność. Niech więc stanie się ten Wielki Tydzień czasem wielkim, nie tylko przez wielkość wydarzeń, które przywołujemy, ale także przez wielkość czynów, którymi te dni będziemy pisać. Amen.